Przed chwilą groziło mu więzienie, a teraz pozuje na ściance z córką. To gwiazda z Na Wspólnej. Poznajecie? Ten umięśniony celebryta niedawno został oskarżony i groziło mu więzienie. Jak się okazuje, teraz pozuje na ściance podczas ramówki Polsatu ze swoją równie znaną córką, którą szczególnie kojarzą widzowie Na Wspólnej. Wyglądali razem obłędnie. Jak teraz prezentuje się nastoletnia aktorka oraz jej znany tata? Ramówka Polsatu 2024. Telewizja Polsat, po wydaniu nowych reality show w 2023 roku, wiosną nie planuje już żadnych nowości. Stacja postawiła na sprawdzone i lubiane przez widzów produkcje. Jak w tamtym roku zostały wprowadzone nowe programy takie jak Doda, Dream Show czy Temptation Island Polska, tak w tym sezonie nie przybędzie żadnych nowych tytułów. Okazuje się, że nowe programy jesienią w 2023 roku zdobyły niestety o wiele mniejszą popularność niż zakładał Edward Miszczak. Już po 2 tygodniach zmniejszono ich pasmo emisji na późniejsze. W 2024 roku pojawić miał się jeden nowy tytuł, a mianowicie reality show My Mom, Your Dad. Do tego jednak nie dojdzie. Tomasz Oświeciński oskarżony. Niedawno do sądu wpłynął akt oskarżenia przeciwko aktorowi znanemu z M jak Miłość. To nie są niestety jego pierwsze problemy z prawem. W 1999 roku Tomasz Oświeciński został zatrzymany przez policję. Usłyszał wtedy zarzut udziału w grupie przestępczej. Skazano go na 2 lata pozbawienia wolności. Teraz do sądu wpłynął akt oskarżenia, w którym postawiono mu zarzuty posługiwania się fałszywymi fakturami oraz oszustwa podatkowego. Prokuratura poinformowała, że Tomasz posłużył się nimi do rozliczeń podatkowych w prowadzonej przez siebie działalności gospodarczej. Dodała też, że naraził podatek dochodowy na uszczuplenie w kwocie ponad 100 tysięcy złotych. Termin rozprawy nie został jeszcze ustalony, ale wiadomo, że celebrycie grozi do 8 lat pozbawienia wolności. Jak twierdzi, jest niewinny i postanawia to udowodnić.
Tomasz Oświeciński pojawił się z córką na ściance. Podczas ramówki Polsatu 2024 na ściance pozował Tomasz Oświeciński ze swoją córką, Mają Oświecińską. Celebryta od dawna pojawia się na różnego rodzaju eventach, gdzie z dumą pozuje w towarzystwie Mai. Nastolatka, jak sama kiedyś wyznała, pragnie pracować w showbiznesie jak tata. Mimo młodego wieku ma już na koncie pierwsze role w serialach. Fani Na Wspólnej na pewno kojarzą córkę Tomasza, bo właśnie tam dziewczynka wystąpiła, będąc w naprawdę młodym wieku. Oprócz tego gra także w serialu Pierwsza Miłość. Prawie 15-letnia Maja jest również aktywna na Instagramie, gdzie ma już około 40 tysięcy obserwatorów. Pozując na ściance ze swoim tatą, wyglądała naprawdę cudownie. Nastolatka zdecydowanie zmieniła się i wydoroślała się od czasu, kiedy pierwszy raz zagościła na małym ekranie. Poznalibyście, że to gwiazda z Na Wspólnej.